Hej, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z tej serii. Ten odcinek będzie, no, jak widzicie, dużo się nie zmieniło. Stałem w tym samym miejscu, specjalnie dla was. Tak, tak naprawdę nagrywam to jakieś trzy minuty po tamtym odcinku. Po prostu chciałem też, żeby nie były za długie te odcinki i żebyście mogli je szybciej obejrzeć. Więc mam nadzieję, że wam się one spodobają. To jest, jak już mówiłem, drugi odcinek już. Tam stoi mój domek. Jeżeli nie oglądaliście pierwszego odcinka, to go obejrzyjcie, po, bo on tłumaczy dużo rzeczy. Ten odcinek będzie raczej krótszy. No, będę oczywiście te odcinki robił różnej długości. To nie będzie, że będzie musiał mieć dziesięć minut, czy będzie musiał mieć dwadzieścia. Ten będzie pewnie jakiś dziesięć. Tak, no tak jak dziesięć. Wiecie co? Wyciszę telefon, żeby mi nie brząkał. O. Moim zadaniem teraz na ten odcinek jest znaleźć wystarczającą ilość wełny, żeby... Bądź łóżko. Na łóżko bądź samo łóżko, ponieważ da się je znaleźć teraz w wioskach, więc jeżeli bym znalazł wioskę, był, byłbym również zadowolony, czy nawet bardziej zadowolony, ponieważ wioski są lepsze. Mimo wszystko są o wiele lepsze od... Kurde, ja tak skaczę, skaczę, skaczę jak szalony i nie myślę. No, jak już mówiłem, na sawannie jest dużo zwierząt, w tym owiec na przykład, więc można je zabić łatwo. I zdobyć trochę tego... Dobra, trochę tego ważnego w miarę. Chociaż już zebrałem cały drop z nich. Wiecie co? Wezmę sobie kwiatek. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Taka róża to jest chyba. Ale wiecie, co zrobię? Nie opłaca mi się teraz barwić po kolei każdej wełny. Bardziej mi się opłaca zabarwić już całe łóżko, kiedy je skraftuję, bo z tego co wiem się tak da. Hej, gdzie jest mój dom? Przepraszam bardzo. Czy się zgubiłem? A nie, uff, dobra, tam jest. Cześć, panie skóro, darmowa skóra dwadzieścia cztery tysiące. O, dziękuję. No, jakiś cave. Na razie nie będę tam szedł, ponieważ na razie będę po prostu budował sobie bazę i szczerze nie chce mi się. Nie chce mi się po prostu latać za tym wszystkim, więc na razie będę sobie budował bazę. I zadanie na ten odcinek również myślę, że powinienem sobie zrobić takie zadanie, żeby zrobić sobie ładne szyby. O, takie podwójne może. Co? To wygląda brzydko strasznie, więc to zniszczę. Tę część to mogę chyba zniszczyć, trudno, przestawię tą pochodnię. Patrzcie, to będzie, o. Albo o tu, tak jak ta. O, i postawię dwie tu.
Wiecie co? Muszę teraz potrzebuję wykopać trochę piasku, więc... Okej. Okay. Ups! Zapomniałem o tym w ogóle, że piasek w Minecrafcie jest generowany dziwnie. I że Minecraft w ogóle nie myśli o zasadach tych, które normalnie używa przy niszczeniu, więc to się potem glitchuje jakoś dziwnie, ale dobra. Odłóżmy to. Skraftujmy sobie nasze pierwsze łóżeczko. Yy, Okej. Łóżeczko postawię na razie w części podziemnej. Powiedzmy o tu. No, łóżeczko nie ma zmienionej tekstury, niestety, a naprawdę bym chciał, żeby wyglądało ładnie. Ale szkło dzięki temu texture packowi wygląda naprawdę lepiej, bo przez nie rzeczywiście coś widać. Co jest fajne, mi się wydaje. Już stopiłem ten piach już i mam trochę szkła. Sorry, mam sobie coś tam, ten, e, dobra, nieważne zresztą, głupoty gadam. No, no, ale jest dziewiąta i wstałem, nie wiem, z godzinę temu, dwie, jak... Nie wiem, trochę się chyba nie, nie wyspałem, nie wiem. Gadam głupoty teraz. Ale dobra, postaram się to teren wyczyścić. Aha. Także trochę bardziej fajniej, bym powiedział, wyglądał domek. Tak, postaram się, że o, trzy kratki, o tak jakby, żeby było ładniej to wyglądało. Żeby nie było tutaj takiego góry, trochę bardziej. Może nie było tutaj tej górki za samym domem. I myślę, że jeżeli już skończę te wszystkie cele na ten odcinek, sprawdzę z ciekawości, ile on już ma minut. No pięć, no to jeszcze chwilę pogram. Myślę, że też nie chcę robić odcinka za krótkiego. Choć szczerze też... No mam nadzieję, że odcinek pierwszy się wam spodobał, jeżeli go widzieliście. Bo włożyłem do niego również no, całkiem sporo pracy, bo sama instalacja tych wszystkich modów to było z piętnaście minut. Testowanie, żeby wszystko dobrze działało, ustawienia to też tam z dwadzieścia i potem jeszcze musiałem nagrać film, czyli z czterdzieści minut, żeby pierwszy odcinek zrobić. Więc musicie przyznać, że to trochę czasu było. W porównaniu do niektórych youtuberów, którzy, którzy w ogóle po prostu biorą pierwszą lepszą rzecz i nagrywają jej tyle. Biorą pierwsze lepsze, wchodzą na trending, patrzą, co jest trending na YouTubie w państwie, w którym mieszkają, czy w którym... czy dla którego nagrywają, bo niektórzy youtuberzy, wiecie, są, nagrywają międzynarodowo po angielsku na przykład. Nienawidzę tej trawy, bo ona jest taka brzydka. Znaczy, wygląda fajnie, ale nie lubię jej. Zwłaszcza dookoła mojego domku, więc się jej pozbędę. I dobra, i myślę, że mogę odłożyć te wszystkie klocki do środka. Zobaczcie.
Co dziwne, to wygląda jak rakiety trochę, te takie, wiecie, do elitry. Czy to są fajerwerki, te takie fajerwerkowe rakiety do elitry trochę podobnie wyglądają, bym powiedział. Do tych pochodni, więc ciągle myślę, skąd ja mam rakiety, na co mi rakiety. Ale dobra. Mm. Czy da się tu wskoczyć na samą górę? Jestem ciekaw. B. Jestem słaby w naciskaniu spacji. O, udało mi się, jej! Teraz idę do swojej pseudofarmy trzciny cukrowej. Ponieważ farmą bym tego nie nazwał. Wiecie co? Myślę, że sobie popływam. <laughs> Ale popatrzcie, jak to fajnie wygląda. Naprawdę ładnie. Ten krzak wygląda brzydko i dziwnie. Ale tylko dzięki temu, że te odpowiednie teksturki są, wygląda on ładnie. Okej. Tak, drzewko, e, drzewko możesz sobie oddychać. Oj, ogólnie jest, jesteście zainteresowani, mój skin wygląda następująco. Jest to drzewko z takim brzydkim trochę nawet, no taką pelerynką prostą, creeper. Jeżeli macie Optifine pelerynkę, tak jak ja, to mniej więcej wpisujecie sobie tam pelerynka, e, e, to taka z tego, z banera i wpisujecie tam małe litery K, A, A, K. Tak, to taki jest ten. To, z tego co pamiętam, i wtedy się powinno wyświetlić to, ten właśnie design. Czyli zielone tło i na środku taki czarny creeper. Mi się wydaje, że to wygląda nawet ładnie. Oczywiście można mieć zielony creeper i czarne tło, ale to wtedy wygląda według mnie trochę gorzej, ale no to mnie, zresztą nie wiem, po prostu mi się trochę nudzi i chcę, żeby trochę bardziej interesujące to było. No oczywiście, popatrzcie za to na te chmury i o ile one oczywiście są trochę rozmazane, to mimo wszystko trzeba przyznać, że to wygląda jak chmura, a nie jak jakiś kloc duży. Co jest fajne po prostu. Że to wygląda jak chmura, a nie duży kloc. Te drzewa, no wyglądają jak duże kloce, to niestety, ale popatrzcie, o, znowu zachodzi słońce. A zobaczcie. Patrz. O, o, prawie tu wpadłem. Muszę chyba zabezpieczyć ten teren, wiecie? Nienawidzę jezior lawy, typu, w nich można łatwo umrzeć i są tak naprawdę najbardziej zbędną rzeczą świata, typu. One naprawdę nic nie dają, nie licząc tego, że może można dostać z nich trochę obsydianu i tak naprawdę licząc tego są bardziej irytujące niż potrzebne. Co, wezmę trochę tego dirta. Mm, dirt, okej. A trochę wypełniałem już gdzie indziej.
No dobra, to powinno chyba na razie wystarczyć. Postaram się trochę pochodni dookoła domku rozstawić, żeby wyglądało to trochę ładniej. Tutaj jak widzicie mam taki teren, że wyrównany trochę dookoła domku. Nawet wygląda to trochę, jakby ten domek był wklejony, ale jak pewnie sami widzieliście, sam go zbudowałem. Choć i tak szczerze, taki kloc to nic wielkiego, ale... No tak, wygląda, jakby się go wkleiło przez to, bo wiele tych programów do wklejania do Minecrafta tak robi dziwnie. Sweet Dreams. <laughs> Wiecie, ogólnie jest to osiągnięcie, kiedy się zmieni swój respawn point. Yy, tak, change your respawn point, to mówię. Kiedy się zmieni swój spawn point za pomocą łóżka. Mm. Tak szczerze, film ma już chwilkę ponad dziesięć minut, jeżeli jesteście zainteresowani, nie, nie zarabiam na tych filmach na razie. No, ale mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o tej łapce w górę i subskrypcji. To naprawdę mnie motywuje. Dzwoneczek, no... Oczywiście nie widzę, czy go daliście, dzwoneczek tylko was powiadomia, więc jeżeli was zainteresowała seria, możecie go dać, bo w ten sposób dostaniecie to powiadomienie i nie będziecie musieli zawsze sprawdzać, czy ja ten film wrzuciłem, ponieważ po prostu dostaniecie o tym informację na telefonie. Naprawdę możecie sobie tak to, do, tak to ustawić, że nie będzie żadnych dźwięków ani nic i tylko, że będziecie, yy, nie wiem, że będziecie tylko dostawać takie małą informację o tym, że mój nowy film, więc to wam polecam. I oczywiście, jeżeli macie ochotę, to możecie napisać jakiś komentarz, powiedzieć, czy coś powinienem robić lepiej, czy wam się seria podoba, czy nie. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć!